Niech będzie pochwalony Chrystus. Bóg nas nie potrzebuje do niczego. Bóg ma wszystko i my Bogu nic dobrego ani złego zrobić nie możemy. Nasze modlitwy, <laughs> jakby to powiedzieć, prorok Starego Testamentu mówi, że nasze dobre uczynki są jak szmata splugawiona. Ja podejrzewam nasze modlitwy podobnie. <laughs> Ostro powiedziane, ale co tu dużo mówić. Nasze modlitwy są rozproszone, rzadko są nasze serca na pozycji naszych ust. Bóg ma absolutnie wszystko. I my Bogu do niczego potrzebni nie jesteśmy. I nasze hymny pochwalne Bogu niczego nie dodadzą. On ma wszystko. Natomiast jako że On ma wszystko i jest Bogiem wszechmogącym, to my możemy od Boga otrzymać też wszystko. My nie możemy nic dać. My nie możemy Pana Boga nawet obrazić. My możemy obrazić majestat Boga, czyli aniołów i świętych. Możemy obrazić naszą głupotą, jeśli nie potrafimy podziękować za otrzymane łaski. Ale my możemy tylko od Pana Boga otrzymać. Jeśli Bóg nam dał 10 przykazań, to nie po to, żeby nam coś zabronić, powiedzieć, oj, nie rób tego, bo będzie niedobrze. Sens 10 przykazań jest taki, że jeśli będziemy ich przestrzegali, to będziemy szczęśliwie żyli. To jest na zasadzie, jak my mówimy do dziecka, dziecko, no nie wkładaj rączek do kontaktu, bo cię strzeli. Nie robimy, nie zabraniamy mu po to, żeby mu zrobić krzywdę, tylko mówimy mu, krzywda na 100% będzie, bo takie są prawa tego świata. To samo Bóg nam robi z 10 przykazaniami. Daje nam 10 przykazań, mówi, żyjcie tak, a będziecie szczęśliwi. Nie dlatego, że nam coś zabronić, powiedzieć, a tego nie wolno robić. Nie, nie, bo to może smakować lepiej. <laughs> No tak to nie jest. <laughs> Tak to nie jest. Taki sekret tego życia. <laughs> Że jeśli zbliżamy się do Boga, który ma absolutnie wszystko, ma pełnię władzy i ma absolutnie wszystko. Nie tak jak ci, którzy nami rządzą, są ćmoki najczęściej. Rzadko jest inaczej. <laughs> Rzadko to u nas jest inaczej.
To jeśli zbliżamy się do Pana Boga, władcy wszystkiego, który posiada absolutnie wszystko, to my jedynie co możemy, to możemy coś otrzymać od Boga. I Bóg nam chętnie to daje. Bóg daje nam wszystkie łaski z pewnymi warunkami. To znaczy nie daje nam łaski takiej, która nam zaszkodzi. Czyli jak zrobi z nas dyrektorów banku zbożowego, a my, Bóg wie, że gdybyśmy zostali tymi dyrektorami, będziemy mieli ogromne pieniądze i wtedy nam zaszkodzą te ogromne pieniądze nasz mózg, to On nam tych pieniędzy nie daje. Jak wie, że my będziemy złymi przywódcami, to nie daje nam możliwości bycia przywódcą kogokolwiek. No bo wtedy jeszcze większa afera jest. Da nam taki układ, że możemy być tymi dowódcami czegoś, a jak spartolimy, to mamy jeszcze większy grzech. Więc Bóg doskonale wie, co robi. I nie popełnia żadnych pomyłek. Także my nie możemy nigdy żalić się na nic. <laughs> Bo wszystko, co nas dotyczy, włączając choroby, prześladowania, problemy, to ma swój sens. Bóg, dając nam takie krzyże, prowadzi nas do życia wiecznego, tak żebyśmy po drugiej stronie stanęli jak najwyżej. Bóg zdecydował, kiedy urodzimy się, kiedy umrzemy i każdy dzień zaprojektował, zanimśmy się urodzili. Niech miłosierny Bóg oświeci nas, poprowadzi nas do wieczności i niech nam błogosławi cały czas.